Dzień dobry wszystkim, ja jestem Vuhaj, a to jest Battlefield Heroes. Jest to gra typu strzelaj i uciekaj. Jakby to powiedział jeden ze słynniejszych... O, załapię się może. Ze słynniejszych youtuberów. Co chciałbym o niej powiedzieć? No, chciałbym powiedzieć to, że grałem w nią już 3 lata temu, tak. To już 3 lata minęły, od kiedy pierwszy raz zagrałem w tą grę. I chyba 2 lata od kiedy <laughs> przestałem w nią grać. Dlaczego? A to dlatego, że... A zresztą dowiecie się za chwilę. Jak widzicie, grafika jest komiksowa. Nie ma tutaj raczej jakichś tam wybuchowych efektów specjalnych i tak dalej. Ja gram jedną z 3 dostępnych klas, czyli komando, taki snajper. Kolejną jest... Jeszcze jeden strzał. Jeszcze jest gunner oraz żołnierz. Ach. Kilka strzałów i ginę. O, JJ. <laughs> Może Joker. 3, 1, 4. Biegniemy. Nie, załatwię go pierwszy. No właśnie. I 2 strzały i ginę, a to dlatego, że od kiedy ja grałem ostatni raz, to trochę się to zmieniło. Jak kończyłem grać, a kończyłem dlatego, że była taka zasada, która niestety się potwierdziła. Pay to win. <laughs> Tak. I jeżeli nie zapłaciło się za lepszą broń, za jakieś statystyki, to niestety się nie wygrywało. Do tej pory to jest. Jakimś fartem zabijam dwóch. Ale tutaj właśnie jest coś takiego tam do statystyk, do celności, do, nie wiem, do przebierania się, jakieś ciuchy, ciuchy to tam pełno tego. I niestety podrożały te przedmioty, bo sobie specjalnie sprawdziłem w sklepie, za ile mógłbym kupić sobie nowy nóż, tak? I nowy nóż kosztuje tu 150 growych monet. Potrzebujemy 7. To jest ładunek. O kurczę, nie w tym miejscu, no dobra. Tam snajper. Kurczę, nie to. A to się ciężko tu zbiera.
Nie wiem, czemu chcieli odwzorować tutaj takie wahania kamery przy celowaniu, jak to by było w normalnej grze, która niby tam imituje nasze poczynania na polu walki. O, zabiłem go. <laughs> Jaki fart! Powiem wam, że tutaj snajperem ciężko się gra. Komandosem tutaj jest taki komandos, tak? Nie snajper. A! Wpadłem. Siódemka. Czyli ładunek. Aha, aha. Już widziałem cię, kolego. Ty mnie też widziałeś. Idziemy sobie tutaj. I tak jak skończyłem grę, dlatego że strasznie ciężko się grało przez to. Ach, ciężko się grało przez to, że ludzie wykupywali dobre bronie i można było, no, kilka minut przeżyć w grze, ale raczej się nie wygrywało. Tak do tej pory mnie to raczej zniechęca. Dodali tam różne mapy, nie mapy, jakieś dodatki. Na początku to było tak, że były trzy podstawowe mapy i zaczęli dodawać. Co ciekawe, mamy tutaj, jak widzicie, National Army oraz Royal Army. Jest to tak jakby nawiązanie do II wojny światowej, ale takie celowe chyba raczej. Na początku to bardzo był nacisk właśnie. National, czyli Niemcy hitlerowskie, oraz Royal, czyli Wielka Brytania, jak możemy zobaczyć z map nawet, które trochę to imitują. Lunar Landing. Nie grałem jeszcze nigdy na tej mapie. Są mapy, na których jeszcze nie grałem, bo to jest chyba trzecia czy czwarta rozgrywka po 2 latach. 2 latach. No, trochę czasu minęło. Graficznie moim zdaniem już trochę lepiej. <laughs> Już trochę. Wygląda to lepiej niż kiedyś. Ale jest nadal to komiksowe i to jest chyba zaleta tej gry, że ona się w ten sposób wyróżnia. Wow. To jest jeden z nowszych trybów, w których wtedy nie grałem, czyli Capture the Flag. Na jednej z map jest tak kiepsko ustawiona ta mapa Nationalów, że jest na środku drogi, a Royalsów jest ustawiona w ten sposób, że oni mogą się kampić w krzakach i bronić tego. Bardzo ciekawe, bardzo. Poza tym jest duży nacisk ze strony deweloperów, programistów na faworyzowanie, co ktoś ukradł flagę? Nie. Na faworyzowanie Royalsów, co można zobaczyć w niektórych. No to znaczy, jak ktoś to obserwował dłużej, to mógł to zauważyć. Takie niby uczciwe, bo dwie frakcje, ale jednak jedna jest faworyzowana. Tak mi się przynajmniej zdaje. W obrębie Znaczy, zaczynając grać, możemy właśnie wybrać od razu albo Royalsów, albo National i wtedy wybrać dopiero klasę, co sprawia, że mamy tak naprawdę 6 klas, dlatego że dla każdej frakcji mamy... Dla każdej frakcji mamy różne bronie. Możemy tu przejść? Nie. Nie bardzo, ale przejdziemy sobie... A nie, tamtędy też nie przejdziemy. Mamy różne bronie. Piąteczka, tu raczej nie zdziała nic z mojej snajperki. Sobie wejdę po prostu. Dobra. O, mogą ładunek podstawić. Tutaj wszędzie próbuję nam wcisnąć coś do kupienia. Niestety. Bardzo ładnie wszedłem w bazę. Co? Tu ktoś jest? 3. Jakiś odłamek. Ha, nieźle. O, tutaj koparka jakaś. Ciekawa ta mapa. <laughs> Nie wiem czemu, ale mam skojarzenia z Hydrą z Mass Effecta. Baza księżycowa, ale jak tam spadnę, to zginę pewnie. Lepiej tam nie schodzić. Bardziej, że gra i tak tutaj nam każe iść tam po flagę. Jak ćmy do słońca, czy tam do światła. Słońce to też światło. <laughs> No dobrze, to idziemy. Moje zdanie na temat tej gry jest takie, że jeżeli komuś nie przeszkadza to, że będzie ginął co chwilę oraz to, że przedmioty, które wcześniej były taniochą za punkty z gry, teraz są dużo droższe i trzeba się troszkę namęczyć. Jeżeli nie przeszkadzają takie mankamenty, to może sobie pograć w innym przypadku od razu w ogóle. O Jezu, wybuchłem. A, ładunek. No trudno. Trup trap. <laughs> No ładnie, no ładnie. Może stąd coś trafię, co? Pyk. Nie, nic nie trafiam. Ma lepszy snajperski karabin, no właśnie. I to też. Nie da rady nic z tym zrobić. Oczywiście zrobili takie coś jak w Battlefield Play for Free, czyli daily card, czy jak to tam można nazwać. I można sobie wygrać coś na jeden dzień, no ale to tam patrzyłem, ten system jest to kulawy, szczerze powiedziawszy. I nie polecam go. No kurde. Nie wiem, co ja źle coś robię. No i zaraz mnie zabiją.
Nie mam niestety nawet na jakieś tam achievement, <laughs> nie achievementy, dodatki do uzdrawiania czy coś. Mam jakiś ładunek, detonator i inne takie bajery. To wszystko. I sobie tak chodzę z tym. A, wygrałem dzisiaj nóż, ale ten nóż to tak słabo działa. Nie widzę różnicy między tym, co mam. O, już zginąłem. A, bo miałem 13 życia to nawet. Nic mu bym nie zrobił. Więc niech go zdenerwował. Co też nie jest złe. <laughs> Przeciwnik zły to Wow! Ej, nie próbowałem takich dużych skoków. Hopola. Takie malutkie robię, nie? 3. 5. Ja tu nie za nic z tą snajperką. Aha, aha. A dlatego tam była taka przestrzeń, tak? O, nie wskoczę. No, trollu. I 4, czyli dobiegniemy. Albo nie dobiegniemy, albo nie dobiegniemy. Dobra, jeden zabity. <laughs> Haha. Znowu mi ten sklep wskakuje. To jest straszne. Tak więc moja opinia znacie. Jak ktoś chce, to niech sobie zagra. Jak dla mnie ta gra jest skończona. Tym bardziej, że te SMS-y są drogie strasznie. Jeżeli ktoś chciałby zapłacić SMS-em, czy nawet zapłacić przez wpłatę na konto, moim zdaniem to się nie opłaca. Nawet ujednolicili te płatne punkty Battlefielda i Heroesów, to znaczy Play for Free i Heroesów. Rozgrywka to jest dużo szybsza, taka jak widzicie kreskówki i inne takie bajery. Nie, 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 nie da rady. Dziękuję wszystkim za uwagę. Z tej strony mówił Vuhaj, a to był Battlefield Play for... <laughs> Co ja mówię? Battlefield Heroes. Łycha.